Artykuł pierwszej potrzeby, czyli papier toaletowy. 20 rolek, 7,49. Tutaj na wyspie widziałem sporo Lidlów, ale wejdziemy teraz tutaj do Icelanda, trochę się zorientować, jak to wygląda, żeby mieć porównanie do Lidla. Tego typu pizze mrożone, różne rodzaje, 3,98. Tutaj 4,18. Pomidory w puszce, funt 79. Pomidory w puszce. Gotowana fasolka, 85 centów. Tutaj mamy słynny maltański napój Kini. To jest ich tutaj jakby lokalna cola. Różne wersje, bez cukru, classic.
Przetestujemy to.
Przetestujemy, niedługo kupimy, tylko nie wiem, czy tutaj. To najbardziej mnie interesuje, czyli piwa, cena piw. Funt 69, euro 69. Carlsberg, euro 20. I tutaj lokalna marka, tylko to jest wersja bezalkoholowa, 0%, taka mała puszeczka, 1 euro. Tutaj chyba wersja alkoholowa, euro 45. Budweiser, buteleczka, euro 22. Corona, euro 50. Tutaj w takiej trochę bocznej ulicy od tego deptaka takiego głównego z tymi palmami i tam, zresztą widać tam morze niedaleko, jest taka pizzeria, nazywa się Pizza Workshop. No i z tego, co wypatrzyłem na Google, ma najlepszą ocenę. Średnia ocen 4,9. Także idziemy chyba przetestować. Tutaj sfilmujemy cennik. No średnio, ale to na całej wyspie. Średnio za pizzę trzeba zapłacić około 10 euro. Także tak to wygląda. We going in, we coming in. You are not allowed? Any problem? <laughs> Zamówiliśmy dwie pizze. Wegetariana 9,50 euro i pani nam zarekomendowała calabrese 10 euro.
No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak to będzie smakowało. Tak jak mówię, no ceny pizz koło 10,
Co pani powiedziała po włosku do nich?
nawet więcej, 13,5 euro. A tak pizzeria w środku wygląda. Tam niewielkie akwarium. No jak widać, ruchu nie ma nikogo tutaj. Akurat w tej chwili nikogo nie ma, jesteśmy jedynymi klientami. Tak wyglądają nasze pizze. Tutaj moja wegetariańska, tam syna z salami. Pani dała, to jest papryczek Naga, Red Hot Chili Peppers, mega ostre. No i pizze się okazały większe niż myślałem, także na pewno nie będziemy w stanie ich tutaj zjeść, weźmiemy trochę na wynos. Ale wyglądają smakowicie, także biorę się, o, synowi już smakuje, dobre, ale mega ostre, co?
Dobra moja.
No, ale smakują.
Też nie jest mega ostre, też nie jest mega ostre.
No bo już zjadłeś ten sos chyba. Dobra, ja też się biorę za jedzenie. No powiem, że tak dobrej pizzy nie jadłem naprawdę wieki. W Polsce chyba nie ma takiej. Zarówno moja, jak i ta pizza syna, której też tam kawałeczek spróbowałem, naprawdę są mega dobre.
Zarąbiste.
O, syn też zachwala, że zarąbiste, zajada się. No ale już trochę się najedliśmy, także resztę chyba poprosimy, żeby pani nam zapakowała, weźmiemy na wynos, bo nie damy rady dojeść wszystkiego. Ale no oceny internetowe z Google naprawdę w 100% się z nimi zgadzam. Pizza zarąbista. Na stole papryczka Red Hot Chili Peppers i w telewizji też muzyczka. Akurat gra Red Hot Chili Peppers. Taki zbieg okoliczności. Pizze nam bardzo smakowały. Wzięliśmy jeszcze kilka kawałków na wynos, bo okazało się, że to dla nas za dużo, żeby na raz wszystko zjeść. A jutro prawdopodobnie przyjdziemy tutaj do kebaba, Corner Kebab, który też na Google jest najwyżej oceniany. Średnia 4,9. Jestem przed Lidlem, tutaj takim oddalonym dosłownie o 20 minut pieszo od naszego hotelu. Wchodzimy do środka na zakupy. Zrobimy takie na 5 dni. Spróbuję coś w środku pokręcić, pokazać wam ceny, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo już wcześniej próbowałem w jednym ze sklepów z innej sieci w Icelandzie, no to tam ochroniarz mi zwrócił uwagę, że nie wolno filmować. Także nie wiem, jak będzie tutaj. Jestem na dziale owoców. Przykładowo takie gruszki 2,49. Worek jabłek 2,99. Co to jest? Jak to się nazywa owoc?
Paja. Papaja.
Papaja, no.
2 złote kosztuje tylko.
To nie 2 złote, 2 euro.
2 euro to ile jest złotych?
A gdzie to leży? Pokaż.
Tutaj. 2 euro to ile jest?
Nie, to jest 3 euro. To jest 3 euro. To jest dużo.
Ile to jest złotych? Ile? Ile to jest?
No 2 razy 5.
Nie wiem ile to.
3 razy 5. 15 zł.
15 złotych? Kupi za tę cenę?
15 zł. Nie, nie będę kupował. 15 zł. Chociaż to i tak tanie jak w Polsce chyba, tak?
Taniej niż w Polsce.
Bo w Polsce ile? 30 zł chyba kosztuje taka. No już tu syn wypatrzył. To może kupimy, co? A wziąłeś koszyk? Będziemy jeść pitaje, tak?
A kokos ile kosztuje?
Poczekaj. Dobra, włóż do koszyka. No naciągnął mnie synek tu już na pitaje, ale może akurat cena tego owocu chyba tutaj tańsza jak w Polsce.
A papaja gdzie?
Cytryny.
Napisane nie.
Paczka pół kilo 2 euro. Ziemniaki 1,5 kilo 2,79. To jakiś inny rodzaj 3,29. Tutaj biała cebula 1,49. Jest już dosyć późna godzina, dlatego tu za bardzo nie ma w czym wybierać. Tego typu chlebek 1,99. Tu takie bułeczki, ale to jest cena chyba tu za 400 gramów 2,39. To chyba nie jest na sztuki. Tu taki chlebek 0,69 centa. Tutaj sery różnego rodzaju. 3,99 Maasdamer, Gouda. No niektóre takie rzeczy tutaj widzę, co chyba w Polsce tego nie ma, nie kojarzę. Tutaj ciastka, delicje. Tu różnego rodzaju wędliny, czyli w sumie to, co najmniej mnie interesuje. To tak możecie sobie po prostu popatrzeć na cenę tutaj.
Zupełnie się na tym nie znam, bo w Polsce nie kupuję. Tu jakieś parówki dziwne. Kiełbaski. Kiełbaski z serem, takie malutkie. 1 euro niecałe. Tutaj tofu kosztuje 99 centów. W Polsce w Lidlu też coś ponad 4 zł, także praktycznie ta sama cena. Pierwszy raz jesteśmy w Lidlu, który jest tak jakby dwupoziomowy. O, schodami ruchomymi, właściwie to nie są schody, tylko taka taśma. Wjeżdżamy na drugi poziom i tutaj dopiero będziemy mieli alkohol i chyba napoje. No jeszcze takiego Lidla nie widziałem. Przynajmniej u mnie w mieście takiego nie ma, żeby był jakby na dwóch poziomach. No i zobaczymy zaraz to, co najciekawsze, czyli alkohol, różnego rodzaju wina, piwa. 3 euro, 5 euro, 5 euro, 4,5, 2. O, tu jakieś tanie. Wino stołowe, takie w kartonie. Euro 49, bardzo tanie. No wina nie są drogie. Normalnie. No tutaj lokalne piwo, tylko do końca nie jestem pewien, czy to za 6 sztuk. 1 euro 0,7 centa. Prawdopodobnie tak. Także takie mniejsze puszeczki 0,33, 4%. No i chyba to sobie wezmę. Biorę, ryzykuję. A tu jeszcze mamy takie normalnie półlitrowe piwa. I tutaj sztuka kosztuje 1,35. 1,35. Bierzemy jedno. Tutaj ceny słodyczy. Czekolad. Taka popularna w Polsce, w Lidlach. Szogoten. Tutaj euro 25. Takie czekoladki 2,45.
Patrz.
Ja nie wiem, co tu przyniosłeś, ile to kosztuje.
Co to jest?
Żelki, poczekaj. Odejdź.
O, widzisz?
Happy Cola, takie żelki. 1,79.
Tu wafelki różnego rodzaju. Tu takie małe wody. 0,39 centów. Tutaj taka 1,5 litrowa woda gazowana 49 centów. Już kupiłem. Sprite'y, tutaj ich napoje. Kini. Euro 72 sztuka. Artykuł pierwszej potrzeby, czyli papier toaletowy. 20 rolek, 7,49. Tu ręczniki 4,99. Falafel Street. Syn naciągnął mnie na
Polecam.
rolo, jak on to mówi. Uważaj, mucha tu jakaś siadła. No i co, Wiktor, dobre? No powiedz.
Dobre.
Polecasz?
Polecam.
I poleca. Mówi, że dobre, poleca. Takiej wielkości.
Małe.
W rapie.
Niestety takie małe.
No mówi, że dla niego za małe, ale może się naje. 6,50 euro. Z kurczakiem mięso. A tutaj macie pełen cennik. Falafel 6, 6,50 w tych cenach. Chyba że na talerzu porcje, no to już droższe. Burgery tak samo. 8 euro. Syn oczywiście głodomor, musiałem już mu zamówić coś do jedzenia i kupiłem ftirę w najtańszej opcji ser i szynka. W środku oczywiście różnego rodzaju dodatki, sałata. Tak to wygląda. Ogórek, sałata, bez pomidora, tak? Pan miał dać coś innego zamiast pomidora, ale nam nie dał. No nic, jemy.
Mogę jeść?
3 euro to kosztowało. Przeliczyło mi na 14 zł, a 10 groszy. Tak to wygląda. Syn bardzo głodny, także będzie jadł. No to jedz. Ftira, czyli ta tradycyjna taka kanapka. Trochę jestem zdziwiony, bo myślałem, że to jest podawane na ciepło, a to w sumie jest na zimno taka placek, taka kanapka po prostu. Synowi smakuje dobre, szynko z serem, z kapustą czerwoną, pekińską, kapustą, ogórkiem. Dodatki można różne, ale nie wiem, akurat pan nam takie dał. Nie wiem, czy jest możliwość wyboru, bo tam jest i z oliwkami, no są różne wersje. Wzięliśmy najtańszą opcję za 3 euro. Najważniejsze, że synowi smakuje. Na śniadanie się nie najadł, bo mało je na śniadanie.
I godzina 12, jesteśmy na Gozo. Dopiero przypłynęliśmy i już nasz pierwszy posiłek. Jedz, najedź się. Kolejna mała przerwa na posiłek, bo młody marudzi, głodny i głodny. Zatrzymałem się w takiej małej pizzeryjce i kupiłem takiego dużego pieroga. W środku podobno kurczak i grzybki. Dosyć duży jest, kosztował 2 euro. A czy dobry, to nie wiem, zaraz młody oceni.
Wiem.
A ja kupiłem jeszcze kawałek pizzy za euro 60.
Dobre.
O, młody mówi, że dobry. Jeszcze nie zdążyłeś dobrze spróbować, no ale jest.
Ostre trochę, ostre trochę.
Może się nasz. Trochę ostre?
Troszkę ostre.
No ale ty lubisz.
Ale za mało.
Ale ty lubisz ostre, to jest.
Ale za mało.
Tutaj cennik lodów. Jedna gałka 2,30, dwie gałki 3. Także czym więcej gałek, tym taniej to wychodzi. 20 centów dodatkowo za wafelek. I tutaj fajne bardzo smaki. Już sobie kupiliśmy, ja dla siebie i dla syna po dwie gałki. Ja mam ciemną czekoladę i pistację, tak to wygląda. A syn ma truskawkę i co? Nutella, tak? Dobre? Gałki dosyć duże, także zapłaciłem 6,40 za te dwa lody. No to tam może być. Gałki duże, smaki ciekawe. Jemy. Weszliśmy tutaj do takiej knajpki. Nazywa się Capo Rosso. Tutaj na przystani w Marsaxlokk. Zamówiłem zupkę rybną, dosyć duża, 3 kromki chleba, 8,95. No i zaraz tu syn spróbuje ocenić, czy smaczna, czy niesmaczna. Jedz.
Teraz?
No próbuj. <laughs> Tylko uważaj, bo gorące, dmuchaj.
Ale dużo. A to co to jest?
Nie wiem, co to jest, uważaj.
A to co to?
Nie wiem, to może tego nie jest, to jakiś patyk, przyprawa, to nie jedz tego. Odłóż na bok. No. No jedz, spróbuj.
Dobra.
Ostra?
Troszkę.
Próbuj smak.
Dobra.
No. I z chlebem się je, możesz tak sobie tu moczyć chleb, zobacz, tak?
A masło po co do chleba?
No można. Jedz. Jak oceniasz? Ile punktów dajesz?
Dobra.
Na 10? Ile punktów na 10? Od 1 do 10 ile punktów?
100 tysięcy.
<laughs> 100 tysięcy punktów.
No ale dużo.
No nie. Dobra. Zaraz ja spróbuję, ocenię, co to warte.